Taki cytat. Wpuśćcie tych ludzi, kim są, sprawdzi się później. Cytat z pamięci, oddaje chyba to, co dzisiaj mówił na temat bezpieczeństwa i właśnie do tych kwestii nawiązując, jeśli chodzi o grupy dywersyjne. To jest właśnie wasze działanie, to jest właśnie D N A, wasze D N A polityczne, że nie rozumiecie, o czym, o czym chcecie, chcecie rozmawiać, jeśli chodzi o bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Natomiast, proszę państwa, każdy przepis jest dobry. Tylko że wrzucanie go, tego przepisu, rozwiązania prawnego w ręce ludzi nieodpowiedzialnych jest niezwykle szkodliwe. Bo, proszę państwa, a czym się różni na przykład w tej chwili kompetencje, które chcemy dać dowódcom wojsk, które operują na morzu, a tymi sprawami, które miały do czynienia, kiedy polscy żołnierze na granicy próbowali strzelać, odstraszać e, osoby, które forsowały naszą granicę. I oni poszli później, proszę państwa, do więzienia, byli aresztowani. To jaką my mamy gwarancję, że właśnie ci ludzie, którzy takie prawo stosują, nie będą później zastraszali dowódców okrętów? Przemyślcie to, chociaż wiem, że jest to raczej mało prawdopodobne. Dziękuję uprzejmie.
Pan poseł.